Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja jestem Szymon, a to kanał o inwestowaniu na Steamie. Jeżeli chcesz dołączyć do najlepszych inwestorów na Steamie, wystarczy, że klikniesz ten czerwony przycisk subskrybuj i dołączysz właśnie do nich, a codziennie o 19:30 będziesz dostawał nowy, wartościowy materiał odnośnie inwestycji na Steamie. Dużo osób pyta w komentarzach, czy Szanghaj to dobra inwestycja, czy w ogóle warto się tym interesować. Według mnie jest to inwestycja, która jako jedyna tak naprawdę może oddać i przemawia za nią tylko jeden argument, ale bardzo mocny. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona pirateswap. Jest to strona, na której możesz kupować, wymieniać i sprzedawać swoje skiny. Masz tu naprawdę dużo opcji, na przykład z naklejkami. Możesz wyszukać dane kolekcje, naklejki i tym podobne. I jak widzicie, naprawdę jest masa skinów z naklejkami, nawet tymi tanimi, gdzie nie są wliczane ceny naklejek. Jeżeli chcesz skorzystać ze strony, to polecam Ci wpisać kod CS Inwestycje, który daje Ci 35% do bonusu przy wpłacie, więc polecam sprawdzić stronę pirateswap, link oczywiście w opisie. Więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszego filmu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o naklejkach właśnie z tego eventu i o ich supply'u, bo to moim zdaniem jest zdecydowanie najważniejszy czynnik, przez który ten event może oddać. Czy ja będę w niego inwestował? Jeszcze jest za wcześnie, żeby tutaj rzucać takie prognozy, czy ten event odda, czy nie odda, więc ja sam w niego na razie nie pakuję swoich pieniędzy. Patrząc na to, że na przykład w kapsułce pretendentów, przepraszam, w kapsułce kandydatów prezentuje się supply następująco. Jeżeli chodzi o naklejkę najmniej rzadką, czyli naklejkę Perfect Worlda, no to mamy 473 naklejki. Czy to jest duża ilość? No nie jest to duża ilość, ale patrząc na to, że nawet jeszcze promocja nam się nie zaczęła na czas nagrywania tego materiału, no to możemy sobie przejść dalej i zobaczyć, jak wyglądają te supply'e jeszcze przed promocją. Bo jeżeli takie supply'e by wyszły podczas promocji, no to moi drodzy, naprawdę mielibyśmy tutaj event, który by był skazany na oddanie, bo tych naklejek by było tak mało. Patrząc na to, jak na przykład taka naklejka White Cards się prezentuje, to jeżeli tu nie zobaczymy jakichś wielkich supply'ów, przypominam, że na razie patrzymy na wersje papierowe, że to nie są holograficzne, no bo takie ilości holograficznych to dalej mamy na przykład większe z Paryża. No ale <laughs> patrząc tutaj, no to wygląda to naprawdę niesamowicie.
No i mamy tutaj White Cards. White Cards to jest stosunkowo nowa naklejka. No i z jednej strony fajnie, że mamy nową naklejkę. I ona może przynieść nam trochę profitu, patrząc na to, że no, mogą się nie zakwalifikować, mogą być jedyni w swoim rodzaju, był to ich pierwszy turniej, nie wiadomo, czy organizacja dalej będzie istnieć i te sprawy. No, pod tym kątem jest to dobre myślenie, że ta organizacja może się więcej nie powtórzyć, może się coś zadziać, jest to świeża organizacja, zagrała dopiero swojego pierwszego majora i tym podobne. Ale patrząc na to, że Valve wprowadza jeszcze większą ilość drużyn na majorze, więc takie drużyny słabsze, typu White Cards, które i tak pokazało się na tym majorze dosyć nieźle, może pojawić się na kolejnym majorze. Tak samo Passion UA. Passion UA jest to kolejna naklejka, która pojawiła się dopiero pierwszy raz na majorze. Jest to drużyna z Ukrainy, no i prezentowała się też dosyć nieźle, patrząc na to, że był ich to pierwszy major. Patrząc na to też, że ta naklejka prawdopodobnie się nie powtórzy, naprawdę ciekawie może to wyglądać. Ale tak jak mówiłem, plany pokrzyżowało nam samo Valve, no bo wprowadzają jeszcze więcej drużyn, więc jeszcze większa jest pula drużyn, które się dostaną na Majora, co jest naprawdę, naprawdę niezbyt dobrą informacją dla inwestorów, jeżeli chodzi o naklejki. No, na początku cały czas wprowadzane naklejki bez tła, przez co naklejki, tak jak z Paryża lub z innych starszych eventów, po prostu nie mogły odbić. Teraz Valve wprowadza jeszcze więcej drużyn na Majora. No, moim zdaniem wszystko jest przeciw temu, żeby inwestować w naklejki w jakichkolwiek wersjach, czy to tych starszych, czy to tych nowszych. Patrząc na przykład na takie naklejki, które moim zdaniem musiałoby się stać coś naprawdę dziwnego, żeby one oddały. Bo jeżeli tu te naklejki będą miały naprawdę małą ilość supply'ową, no bo szczerze mówiąc Szanghaj nie jest jakimś eventem, który otwiera się mega, mega mocno. Tutaj możemy też patrzeć na to, że no, ten Szanghaj jest trochę tak jakby kopią tego, co mieliśmy na Kopenhadze i jest kolejnym eventem bez tła i ludzie się po prostu przejeżdżają po tym, co 6 miesięcy, więc no po prostu sobie odpuszczą. Większość osób sobie odpuści otwieranie tego, no bo to wygląda jak Kopenhaga. No a jak będą chcieli sobie coś otworzyć, to będą otwierali sobie Paryż, bo jest zdecydowanie tańszy, nawet jak wyjdzie promocja. No, patrząc na to, że mamy tutaj takie naklejki, które się powtarzają i są po prostu kopiuj wklej naklejkami z Kopenhagi, no to moim zdaniem, żeby one nam oddały, to musiałby być naprawdę mega mały supply. No, ale patrząc, że te naklejki pojawiają się głównie na prawie wszystkich majorach, może takie naklejki jak na przykład Cloud9, Imperial, Gamer Legion. No tutaj mamy na przykład Rare Atom, które pierwszy raz się pojawiło. Mam wrażenie, że to był pierwszy raz, jeżeli chodzi o Majora. Więc no, ta naklejka może mieć tutaj swoje 3 grosze do oddania tego eventu, ale tylko dlatego, że supply będzie mały. I tutaj na razie ten supply wydaje się naprawdę malutki i że raczej nie zobaczymy tutaj milionowych egzemplarzy, jakieś, nie wiem, 700 tysięcy wystawionych sztuk tej naklejki na Steamie, tylko zobaczymy mniejszą. Ale patrząc na to, że Valve cały czas robi coś, żeby nie inwestować w te naklejki, bo oni cały czas praktycznie wykonują te same ruchy, które niszczą nam inwestowanie w naklejki. Tak, jeżeli chodzi o promocję, długość promocji to jest z majora na majora tylko coraz dłuższa, więc coraz więcej tych naklejek będzie się pojawiać. Robiąc cały czas takie same naklejki, są praktycznie copy wklej, minimalistycznie się od siebie różnią. No i w dodatku mamy jeszcze tego trade bana, więc pojawiają się praktycznie wszystkie w tym samym czasie. Więc moim zdaniem, jeżeli chodzi o na przykład inwestowanie w tą kapsułkę, no to jeżeli byśmy mieli inwestować w cokolwiek z tego majora, myśląc pod to, że no w sumie on ma słabą otwieralność, słabą ilość supplyową tych naklejek, no to zdecydowanie według mnie to właśnie ta kapsułka by była do tego najlepsza. Jeżeli ja bym miał inwestować swoje pieniądze w ten oto event, to inwestowałbym właśnie w ten pojemnik z naklejkami kandydata z Perfect Worlda Shanghai 2024. Napiszcie, czy wy widzicie w tej kapsulce jakikolwiek potencjał inwestycyjny, czy też omijacie już wszystkie naklejki szerokim łukiem.